Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu poniedziałkowym przy kawkach i książkach. Witam Państwa również w tym dniu smutnym, listopadowym. Liście opadły już z drzew, ale też książka, powieść, o której chcę Państwu dzisiaj opowiedzieć i której zaproponować lekturę, a w gruncie rzeczy jest dość smutna. Tak mi się z jesienią kojarzy, choć bynajmniej pierwszy raz jesienią jej nie czytałem. Anna Brzezińska, bo o jej powieści będę chciał Państwu opowiadać, to pisarka już znana i nie tylko w świecie fantastycznym uznana. Debiutowała pod koniec XX wieku opowiadaniami, zdobywała nagrody, wypuściła genialną absolutnie serię, do której też Państwa lektury zachęcam, poświęconą babci Jagódce. Ale potem na kilkanaście lat, na ładnych kilka lat zamilkła, aby powrócić najpierw ni to powieścią historyczną, ni to esejem Córki Wawelu, a następnie wydać niezwykłą powieść Woda na sicie. Niewiele można opowiedzieć o samej powieści, by zbyt wiele nie zdradzać, ale na tle współczesnej prozy, nie tylko fantastycznej, jest to powieść absolutnie niezwykła. Oto przed sądem inkwizycyjnym staje Lawekia, staruszka. Autorka czy narracja tylko jej oddaje głos, albowiem czytamy wyłącznie zapiski sekretarza sądu inkwizytorskiego. Można więc powiedzieć, że czytamy to, co ona mówiła, przefiltrowane przez umysł sekretarza. Nie mamy więc w tej opowieści ani jej nastrojów opowiedzianych, chociaż możemy je wysłyszeć. Nie mamy akcji, o której moglibyśmy powiedzieć, że jest neutralna wobec narratora. Wszystko, co wiemy, wiemy z jej opowieści. A opowieść to niezwykła, barwna, pełna przygód, zwrotów akcji, ale też, co rzadkie w dzisiejszej literaturze, nie możemy jej do końca zaufać, ponieważ jej autorką jest kobieta, która broni swojego życia przed sądem inkwizytorskim oskarżającym ją o czary.
Jeżeli słuchacie Państwo naszych audycji w miarę regularnie, to przypominacie sobie Państwo pewnie, że kiedyś mówiłem o Teodorze Parnickim. Tak. Proza akurat w tej powieści Brzezińska jest chyba Parnickiego najbliższa, właśnie z pełnym usunięciem didaskaliów, elementów metanarracyjnych. Dostajemy żywy tekst historii. Możemy rozpatrywać tę powieść na kilku planach. I nie tyle opowiem Państwu, nie dlatego dzisiaj nie będę Państwu opowiadał treści tej książki, bo tak jak mówię, właściwie powiedzenie czegokolwiek zepsułoby tylko, zepsułoby jedynie przyjemność lektury, ale opowiem Państwu, po co moim zdaniem Brzezińska tę powieść napisała i z drugiej strony, a to też rzadkie w naszej literaturze, jak głęboki, jak to mówi młodzież, research, tak, jak głębokie badania przeprowadziła, by móc swoją historię opowiedzieć. Trzeba zacząć od tego, że Anna Brzezińska jest również historyczką. I to taką, która szykowała się do kariery akademickiej, która niestety jej nie wypaliła. Chociaż cały czas zajmuje się historią i to jest mediewistką, a więc w ostatecznym rozrachunku zajmuje się właśnie historią średniowiecza. To, co udało jej się też uchwycić w tej powieści, a co naprawdę nie jest proste, to czytając ją możemy się poczuć jak historyk. Oczywiście zawieszając niewiarę, jak zwykle przy lekturze powieści, ale właśnie goły dokument, pozbawiony jakichkolwiek elementów zewnętrznych wobec niego. Taki, który musimy czytać wyłącznie sam w sobie, nie mający żadnej możliwości wyjścia poza niego, bo wiemy tylko to, co opowiada nam staruszka, ale jednocześnie wiemy, nigdy nie możemy o tym zapominać, że ta staruszka mówi nie to, co chce powiedzieć, a mówi to, co chce. Z jednej strony ona mówi tylko to, co nie tak jak było, a opowiada to, by uratować swoje życie i nigdy nie możemy o tym zapomnieć w toku lektury. Z drugiej strony natomiast zapisujący jej słowa nie musi zapisywać ich dokładnie tak, jak je wypowiedziała.
Jak więc wyłuskać z tej opowieści, z tego dokumentu, który stanowi powieść Woda na sicie, jakąś prawdę, prawdę historyczną? Czym w gruncie rzeczy jest więc historia? Bo to jest pytanie, które pojawia się nad tą powieścią. To jest pytanie, które, nie ukrywam, towarzyszy również moim badaniom literackim i na które trudno znaleźć odpowiedź. Najdalej w tym poszedł Hayden White, który już w 1973 roku stwierdził w takiej bardzo słynnej, chociaż nigdy na polskiej nie przetłumaczonej książce Metahistory, że tak naprawdę historycy są pisarzami. W takim dosłownym sensie. Kreują swoje narracje, używają do tego środków retorycznych i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście Brzezińska jest w tym sensie uczennicą White'a w tej powieści. Ona robi dokładnie to, co on zakłada. Tak? Ona nam pokazuje, że i stawia nas w pozycji czytelnika, historyka, który nie tylko musi na podstawie tej bardzo skąpej opowieści, ale przede wszystkim bardzo subiektywnej, zrekonstruować wydarzenia, których jest świat, które się wydarzyły, próbować uchwycić jakiś dalszy plan, a wreszcie próbować zrozumieć, co się naprawdę wydarzyło i o co w tym wszystkim chodziło. I to jest ten jeden plan, który sam w sobie jest interesujący, ale nasza autorka dała autorka w tym wypadku, bo tu nie możemy mówić o narratorce, autorka tworząca tę powieść daje nam, jeżeli jesteśmy uważnymi czytelnikami opracowań historycznych, daje nam wskazówki, ponieważ korzysta w swojej książce z dostępnych po polsku historycznych opowieści, które inna słynna polska historyczka Ewa Domańska nazwała mikrohistoriami. Mikrohistorie to na próby rekonstrukcji na podstawie zachowanych materiałów drobnych zdarzeń, a więc nie wielkich historii politycznych, ale na przykład, i to jest pierwszy trop, który pomaga nam zrozumieć i lepiej uchwycić problematykę wody na sicie, na przykład proces późno XV-wiecznego, wczesno-XVI-wiecznego młynarza, którą Ginzburg opisał w książce serii Robaki. Mamy tam dokładnie to samo. Wydarzenie jest właściwie wzięte z tamtej historii, oczywiście odpowiednio przetrawione, ponieważ tu jest kobieta, mamy fikcyjny świat, ale ewidentnie gdzieś, który można kojarzyć jakoś tam z północnymi Włochami. I Ginzburg na podstawie materiałów sądowych bada świadomość przeciętnego człowieka, takiego trochę szalonego teologa, który był jednocześnie młynarzem. I bardzo jego cytaty z zeznań tego podsądnego młynarza są naprawdę nie mniej atrakcyjne, czy nie mniej barwne niż to, co opowiada La Vecchia w powieści Brzezińskiej. Czyli jedna historia, historia młynarza skazanego sądem inkwizytorskim, podsądnego sądu inkwizytorskiego, zresztą nie raz sądzonym, pozwala nam wniknąć w umysłowość ludzi tamtej epoki. Ponieważ na przykład dowiadujemy się z dodatkowych zapisów sądowych, że w domu młynarza na przełomie XV i XVI wieku znajdowało się już 7 książek. A przyznacie Państwo, że to dość niezwykłe, jeżeli uświadomimy sobie, że dzisiaj w 20% polskich domów nie ma ani jednej. Z kolei inną książka, Laundry, Wioska Heretyków, to również bardzo ciekawe świadectwo, z którego Brzezińska czerpała pełnymi garściami, w której to historii Landry opowiada nam o życiu wioski katarskiej na podstawie zapisków inkwizytora, które robił, zresztą późniejszego papieża, które robił sobie przy okazji przeprowadzania dochodzenia w tej sprawie. Z niej to poznajemy wioskę. Poznajemy relacje społeczne, poznajemy hierarchię społeczną w tej wiosce, pozycję kobiet, mężczyzn. To wioska górska, biedna, której większość mężczyzn przez dużą część roku pracuje na pastwiskach jako pasterze krów, kóz i owiec. Ale Landry daje nam dostęp do mentalności społeczeństwa. Do tego czasami do takiego plotkowania, no bo przed inkwizytorem również się plotkuje. Okazuje się, że bowiem, że sam inkwizytor częściej niż zarzuty teologiczne, które trudno postawić prostaczkom, jakimi pokazują się mieszkańcy tej wioski, bardziej frapuje go ich codzienne życie. Ono jest bez wątpienia najciekawsze. I coś z tego codziennego życia przenika również do powieści Brzezińskiej. Obserwujemy tam bardzo ciekawie zarysowane relacje społeczne. Na najniższym poziomie, dlatego że bohaterka pochodzi z nizin. Nawet w obrębie tej wioski należała do nizin społecznych. Oczywiście Brzezińska wielokrotnie pokazuje opresję kobiet, co w powieściach, co w historiach, w mikrohistoriach jest chyba dość oczywiste. Aczkolwiek akurat w wiosce heretyków pozycja kobiet była relatywnie silna, znacznie silniejsza niż w innych opowieściach. Wreszcie możemy także, ona nawiązuje również do samej książki Ewy Domańskiej pod tytułem Mikrohistorie, w których Domańska przedstawia w kilku rozdziałach między innymi te książki, o których mówiłem, ale też pokazuje warsztat pisarski. Warsztat historyka, który dotyka mentalności, umysłowości o wiele bardziej niż zjawisk historycznych. Mówię o tym Państwu dlatego, że powieści Brzezińskiej nie czyta się dla fabuły, nie czyta się dla czystych przygód. One tam są.
Vecchia bardzo barwnie opowiada o swoim życiu. Czasami wieje wręcz grozą, innym razem jest rubasznie i zabawnie, ale z założenia Brzezińska zaprasza nas do zupełnie innej historii. Zaprasza nas do czytania ponad fabułą. Zaprasza nas do opowieści, do wysłuchania nie tylko opowieści staruszki z XVI wieku, mniej więcej, a z alternatywnego XVI wieku, bo to jednak są tam elementy wskazujące, że jest to literatura fantasy. Ale przede wszystkim skłania do nas do refleksji nad historią. Nie nad tą wielką, nie nad bitwami. I tak właśnie pomyślałem, że skoro w środę, a więc pojutrze, obchodzimy jedno z największych naszych świąt narodowych, 11 listopada, a więc święto odzyskania niepodległości, warto przyjrzeć się historii indywidualnej. Warto przyjrzeć się jednostkom, nie tym wybitnym. O tych znamy. Na ich temat wielcy naukowcy napiszą wielkie biografie. Ale Brzezińska wplotła, czy splotła historię Vecchi, a więc bezimiennej staruszki, splotła z wielu życiorysów. Stąd ta część o innych źródłach. Z wielu opowieści splotła nową historię dotyczącą kobiety, dotyczącą świata, dotyczącą polityki i tego, jak mógł wyglądać świat i z jakim mozołem historycy muszą przebijać się przez tą historię. Dziękuję Państwu i życzę udanej lektury.